Mamy to. siedem subów. Miałem zrobić specjal na dziesięć subów, ale zobaczyłem się, aż po prostu rozpłakałem. siedem, sześć, było sześć subów w jedną noc, jeszcze dzisiaj zostawił mi suba. Naprawdę dzięki za to, za to naprawdę. Wbijam dziesięć subów, naprawdę za zawyskowanie dziękuję. Nie mogę nawet uwierzyć, że mam aż dziesięć, aż siedem subów w ciągu szesnastu filmów. Naprawdę to jest dla mnie cud, czy coś takiego się stało. Naprawdę, to jest grube. To już, już to wszystko ma tyle wyświetleń. Kiedyś te niektóre filmy nie miały wcale wyświetleń. Po prostu brak wyświetleń, teraz mamy chociaż jedno wyświetlenie. Naprawdę dla was to no, dziękuję, dziękuję wam za siedem subów. Chociaż kiedyś nasz kanał się rozwiąże, będziemy, będziemy bardzo dobrzy i będzie po prostu super. Na pewno będę nagrywał o wiele więcej filmów, byście mieli co oglądać. Ja wam dziękuję. Teraz mówię wam dzięki za te siedem subów z całego serduszka. Nara, widzimy się w filmie. Może z Minecrafta, nie wiem. Ale dziękuję.